Nadeszła pora, w której słońce Westroxa w końcu zaszło. Chciałbym serdecznie Was powitać w filmie informacyjnym, w którym omówimy sobie wszystkie zmiany, które zaszły na kanale oraz powiem Wam, co będzie aktualnie się na nim pojawiało. A więc jeśli chodzi o zmiany, jest to praktycznie tylko jedna zmiana, mianowicie zmieniłem swój nick z Westrox na Steel, a zrobiłem to z trzech powodów. Po pierwsze, istnieje już youtuber o podobnym niku, mianowicie Vedrox, a ja po prostu nie chcę mieć niku, który jest podobny do już istniejącego. Po drugie, mój stary nick y, znudził mi się. Westrox jest to, że tak powiem, ostry nick z ostrą końcówką, a takie przestało mi już się podobać i wolę takie gładsze niki. No i po trzecie, mam po prostu sentyment do mojego nowego niku. Wymyśliłem go już chyba w drugiej lub trzeciej klasie podstawówki i po prostu chciałbym, aby ten pomysł został wprowadzony w życie. No i to już y, wszystkie powody. Ogólnie to początkowo planowałem porzucić swój kanał i zrobić nowy, ale końcowo stwierdziłem, że lepiej jest po prostu zmienić nick, niż porzucać cały swój dorobek na YouTube. A teraz przejdziemy do tego, co chcę aktualnie robić na kanale. Będę po prostu wymieniać nazwy serii, które będą pojawiać się na moim kanale i krótko je omawiać. A więc tak, e, serie survivalowe. Pewnie każdy wie, na czym polega survival, więc od razu przejdę do nazwy. Betacraft będzie pojawiał się rzadko. Moją nową główną serią od teraz będzie Górska Przygoda. Oprócz tego planuję jeszcze serię ze Skyblocka i mam także też kilka innych pomysłów, ale na razie nie będę wam o nich y, mówić. Oprócz tego chcę tworzyć poradniki z Minecraft. Wiem, że większość osób raczej skorzysta z internetu niż y, z poradniku, ale może komuś się one przydadzą. Będą to poradniki typu jak coś zrobić, zbudować, a także będą one pokazywać jakieś fajne funkcje w Minecraft. Na kanale będą pojawiały się także historie z rozwoju Minecrafta. Filmy z tej serii będą polegały na tym, że omawiam wszystkie zmiany związane z daną rzeczą.
Aktualnie mam dwa pomysły na odcinki z tej serii. Historię wiosek i historię oceanu. No i na sam koniec luźne mapki. W tych filmach będę po prostu przechodzić różne mapy. I to już wszystko, o czym chciałem wam powiedzieć. Dodam tylko jeszcze, że mam plan zrobić kanał z innymi grami, ale na razie nie wiem, kiedy to będzie. Gdy kanał ten już powstanie, to poinformuję was. Chcę jeszcze wam powiedzieć, że od tego filmu będę się starać tworzyć lepsze filmy. Czy mi to się uda? Przekonamy się niebawem. A na razie żegnam was i widzimy się w następnym filmie.